Program jest rzeczywiście nowy, nosi tytuł Tego jeszcze nie grali. Nie grali, bo nie było tego ani w telewizji. Mam nadzieję, że nie ma tego też w internecie, że w takim Chrzanowie też nikt tego nie nagrywał. No oczywiście nie zmienimy się nagle w tym wieku po tylu latach, więc jest to program, który no, jest zanurzony w naszym poczuciu humoru. Mam nadzieję, że jest trochę lepszy niż ten ostatni program, ale tak myślę o każdym naszym programie.
Nawiązujecie do codziennych sytuacji, ale też do problemów, z którymi się borykamy, choćby kwestia uchodźców, ale też kwestia wychowania dzieci.
No właśnie, bo te tematy ciągniemy za sobą jak taki kuter, sieć. I teraz jak zauważyłem, rzeczywiście przede wszystkim ten program jest o dzieciach. To się stało nieco przypadkiem, no ale przecież robimy program kabaret o tym, o czym rozmawiamy, co nas zajmuje, co nas kłopocze, a kłopoczą nas nasze dzieci, które dorastają, chociaż akurat w moim przypadku mam jeszcze takie maleńkie, które dopiero zaczęło rosnąć. No ale tak, to są nastolatkowie, którzy mają swoje problemy, a my, ich rodzice, mamy swoje związane z nimi, więc myślę, że dzięki temu możemy się porozumieć z publicznością, bo w końcu wszyscy jedziemy na tym samym wózku w tę samą stronę.
Nie obawiał się pan po uchu prezesa, że będziecie kojarzeni już tak bardziej politycznie? No i w tą stronę, że będą oczekiwali niektórzy, że będą szły wasze skecze.
Ja tutaj na początku programu uprzedzam lojalnie, że to nie będzie o polityce, że nie ma tu nic wspólnego, nie ma to nic wspólnego z uchem e, prezesa, to była osobny e, serial, osobna e, rzeczywistość. Trochę polityki tu jest, może nie w takim dosłownym e, kształcie jak w naszym serialu, ale nie da się od niej uciec. Natomiast akcja naszych skeczy głównie dzieje się w domach wśród ludzi, którzy właśnie tych polityków wybierają, więc właściwie możemy zajrzeć do źródeł, dlaczego nasza polityka jest taka, a nie inna.
Czytałam gdzieś w wywiadzie z wami, że wiele osób po waszych programach mówi, kurczę, ja mam to samo. Czy rzeczywiście to tak jest, że to z autopsji te pomysły się rodzą?
To mnie najbardziej cieszy, jak słyszę takie głosy, bo wtedy jakaś tworzy się między nami więź i rzeczywiście ja nie szukam jakichś abstrakcyjnych tematów, bo najfajniejsze jest to, co się dzieje między nami, między ludźmi. I tak sobie zawsze myślę, że pewnie to, co się wydarzyło u mnie w domu, wydarza się w wielu polskich domach, więc jeśli napiszę o tym, czy tę historię opowiem, to znajdziemy nić porozumienia z naszą widownią.
Jakie plany? No zapewne będziecie prezentować ten nowy program.
Jeździmy po Polsce, zapraszam na naszą stronę internetową, tam jest grafik wszystkich naszych występów w Polsce, za granicą. No i myślę, że tak sobie odetchniemy po tym uchu prezesa. A, nawiasem mówiąc, mamy sztukę Ucho Prezesa w Warszawie w Teatrze Szóste Piętro. Tam zapraszam. Będziemy też jeździć trochę po Polsce, między innymi będziemy w Zabrzu, w Katowicach, zdaje się w Krakowie. Jak już minie cała historia związana z uchem prezesa, to zrobimy jakiś inny serial, który będzie zupełnie, zupełnie inny.
A co to za czapka?
Która?
Ta zielona.
A ta! Made in Cotton.
Koton? Nie znam takiego kraju.
A jaka flaga? Czarne żelazko na białym tle.